To proszę powiedzieć, jak pan, jak pan ocenia leczenie onkologiczne w Polsce, szczególnie jeżeli chodzi o pieniądze. Tych jest zawsze za mało. Ta kołdra na leczenie onkologiczne jest przykrótka.
No ja myślę, że warto się posłużyć danymi. Polska w tej chwili ma około sześćdziesiąt trzy procent średniej unijnej dochodu P K B na jednego mieszkańca, a na onkologię wydaje się dwadzieścia osiem procent średniej unijnej i to pokazuje skalę niedoboru. Więc na pewno tych pieniędzy jest za mało i do tego te pieniądze się ogromnie marnują jeszcze. W związku z tym
Dlaczego się marnują?
cud jest, cud jest, że jeszcze no po prostu wydaje się w sposób zupełnie absurdalny. Na przykład w Polsce ogromnie dużo wydaje się na hospitalizację, która jest kompletnie niepotrzebna. Hospitalizację się robi, żeby, żeby ratować budżet szpitali, bo procedury są niedofinansowane. No to się, prawda, trzyma chorych w szpitalu zupełnie niepotrzebny w czasie kilkutygodniowej radioterapii czy, czy chemioterapii, którą na całym świecie podaje się ambulatoryjnie, żeby uratować budżet. No to jest za mało pieniędzy. Tak? No jak jest za mało pieniędzy, to nie, nie starcza na procedury, czyli pieniądze nie służą chorym i to jest, to jest dramat. Jest, jest, mógłbym podać jeszcze wiele innych przykładów marnowania się pieniędzy w systemie.
Jesteśmy w ogonie Europy, jeżeli chodzi o właśnie finansowanie leczenia onkologicznego.
Jesteśmy w grupie krajów Unii Europejskiej o najniższych wydatkach na leczenie onkologiczne. Jest w grupie kilku krajów o najniższych wydatkach.
I wszystko kręci się wokół pieniądza. Tu jeżeli byłoby tych pieniędzy więcej, chociaż w leczeniu onkologicznym tych pieniędzy nigdy za wiele, to coś by się zmieniło?
To nie tylko chodzi o pieniądze, to chodzi też o organizację systemu. W Polsce nie ma strategii leczenia onkologicznego, strategii opieki onkologicznej, poczynając od profilaktyki pierwotnej, wtórną, diagnostykę, leczenie, opiekę po leczeniu, całą osłonę socjoekonomiczną. Taki, taka strategia powinna powstać, bo takie jest zalecenie Komisji Europejskiej, żeby wszystkie kraje członkowskie zrobiły taką strategię do, do dwa tysiące trzynastego roku. O ile wiem, dwadzieścia trzy kraje spośród dwudziestu siedmiu zrobiły już taki plan, Cancer Plan. W Polsce, o ile wiem, nikt jeszcze tego nie zrobił. Towarzystwo, którym kieruję, Polskie Towarzystwo Onkologiczne, na zasadzie oddolnej inicjatywy podjęło ten trud i przygotowujemy taki plan, ale to jest, jak powiedziałem, nasza oddolna inicjatywa. Położymy ją ministrowi na biurku, jeśli będzie chciał z niej zrobić użytek, będziemy bardzo zadowoleni.
No właśnie, wy zgłaszacie swoje problemy ministerstwu i co? Nie ma odzewu z drugiej strony?
No, ja nie, ja, ja nie jestem z tych, którzy tylko narzekają.
Wzdycha pan.
No, my staramy się współpracować z ministerstwem, bo trudno nie współpracować. No, chcemy robić pewne rzeczy wspólnymi siłami. My zwracamy uwagę na luki w systemie. No, odkryliśmy na przykład zupełnie dramatyczną lukę w zakresie diagnostyki molekularnej nowotworów, która jest w tej chwili kanonem diagnostycznym. W Polsce było to zupełnie w powijakach, powstawały w sposób jakiś dziki, niekontrolowany.
Czyli ta terapia personalizowana, tak?
Tak, która wymaga dobrej diagnostyki molekularnej, która jest wyższą szkołą jazdy. I o ile na przykład każda pracownia weterynaryjna musi mieć akredytację, to w Polsce pracownię diagnostyki molekularnej mógł sobie każdy założyć gdzie chciał, wydawał wyniki, brał za to pieniądze. Zresztą pieniądze nie z systemu, tylko od firm farmaceutycznych, które produkują te leki. W związku z tym te firmy opłacały te pracownie. Również zajmują się całą, zajmując się logistyką dostarczania im preparatów i tak dalej. To to jest zupełnie, powiedziałbym, Afryka, nie, nie, nie ujmując nic temu kontynentowi.
Wszystko kręci się znowu koło pieniędzy i muszę znowu o nie zapytać, to znaczy ministerstwo zgodziłoby się na to, N F Z, żeby finansować tak drogie badania molekularne.
Najśmieszniejsza jest rzecz, że inwestycja w te badania jest, znacznie obniża koszty leczenia, a nie, nie podwyższa. Ponieważ taki test kosztuje kilkaset złotych, a leczenie molekularne kosztuje kilkanaście do kilkudziesięciu tysięcy miesięcznie w onkologii. W związku z tym, jeżeli ten chory nie jest dokładnie wyselekcjonowany, jeżeli nie jesteśmy pewni, że opieramy się na właściwie wykonanym teście, to albo chory dostaje niepotrzebnie to leczenie, albo chory, który to, tego leczenia potrzebuje, nie otrzyma go. No tutaj nie można liczyć tylko, ile kosztuje test. Trzeba po prostu zna- znaleźć bardziej obiektywne wskaźniki farmakoekonomiczne i na całym świecie wiadomo, że dobra diagnostyka jest najlepszą inwestycją.
Wspomniał pan o robieniu testów. No właśnie więcej kobiet robi testy, tak jak Angelina Jolie.
No, ta sprawa Angeliny Jolie spowodowała duże zainteresowanie problemem. Chcę powiedzieć, że dla nas, lekarzy onkologów, ta sprawa nie była żadnym zaskoczeniem, bo to się robi na całym świecie. Profilaktyczne mastektomie robi się u nosicielek mutacji B R C A jeden lub B R C A dwa dosyć często. Jest to jedna z opcji. Oczywiście są i inne możliwości, ale w sensie zmniejszenia ryzyka zachorowania na raka piersi jest to najbardziej skuteczna, aczkolwiek przyznam, że drastyczna opcja. Także tutaj dobrze może, że społeczeństwo zainteresowało się tym problemem, choć trochę poszło to w złą stronę w sytuacji, gdy kobiety nagle zaczynają się masowo domagać takich testów. Te testy wykonuje się w szczególnych grupach kobiet, kobiet przede wszystkim obciążonych znacznie wywiadem rodzinnym. Szukanie mutacji genetycznych u wszystkich kobiet, a nawet u wszystkich kobiet chorych na raka piersi kompletnie nie ma sensu.